Dzień dobry Państwu, serdecznie Państwa witamy na briefingu prasowym. Dzisiaj mamy szczególnych gości, parlamentarzystów, oczywiście w otoczeniu naszych radnych, pani prezydent. Także jeśli Państwo pozwolą, to przedstawię pani poseł Barbara Nowacka, pani poseł Monika Wielichowska, pan poseł Rafał Grupiński, pan poseł Michał Jaros, pochodzący z Włocławka, ale mieszkający we Wrocławiu, i pan senator Wojciech Ziemniak. Także serdecznie witamy. Dzisiaj okazja jest szczególna. Państwo parlamentarzyści goszczą w naszym województwie, a dzisiaj we Włocławku. Akurat też przy okazji Festiwalu Wisły po prostu spotkaliśmy się o godzinie 13 z samorządowcami, rozmawialiśmy o takich najważniejszych sprawach dotyczących samorządów, ale też i Polskiego Ładu zapowiadanego przez rząd. A dzisiaj Państwo posłowie i senatorowie będą rozmawiać też z włocławianami na tematy, które po prostu są w tej chwili pewnie najbardziej aktualne. Myślę, że te rozmowy też w dużej mierze będą emocjonalne, ale bardzo się z tego po prostu cieszymy i też za Państwa pośrednictwem chcemy zaprosić wszystkich włocławian, żeby korzystać z okazji, z obecności naszych posłów i senatorów, żeby po prostu móc też zadać pytanie, porozmawiać o perspektywie najbliższej i tej dalszej. Także ze swojej strony ja bardzo dziękuję.
To ja może dodam, że dzisiaj w regionie kujawsko-pomorskim przebywa prawie 30 parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej.
Bardzo proszę.
Oprócz spotkania we Włocławku, na które serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy, odbędzie się 7 innych spotkań. One odbędą się w Sępólnie Krajeńskim, w Bydgoszczy, w Chełmnie, w Gniewkowie, w Rypinie, w Grudziądzu i w Golubiu Dobrzyniu. Jak widzicie, Państwo parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej na wakacje nie pojechali. Dla nas istotą pracy parlamentarnej jest rozmowa z obywatelami i obywatelkami na tematy najważniejsze, szczególnie te dotyczące demokracji, ale też naszej przyszłości. W związku z tym jesteśmy w połowie drogi mniej więcej. We wtorek będziemy w województwie warmińsko-mazurskim, a w środę na Podlasiu i jeszcze mamy wakacje odwiedzić i pracować w kolejnych 4 regionach. Na wszystkie spotkania serdecznie zapraszamy. Nasze spotkania są otwarte, nie ma na nich barierek, ochroniarzy, specjalnie przygotowanych pytań. My naprawdę chcemy dyskutować o tym, co jest najważniejsze.
Szanowni Państwo, to dla nas wielka przyjemność, nie tylko praca, ale właśnie przyjemność spotykać się z mieszkankami i mieszkańcami. Normalnie, rozmawiać o ważnych problemach. W Polsce dzieje się dziś bardzo wiele i to nie są dobre rzeczy. To jest zagrożenie dla wolności mediów, a zarazem dla istoty demokracji w Polsce, jakim jest wolność słowa, a poza tym kontrola mediów nad polityką i nad w przyszłości wyborami. Bo uważamy, że to, co się dzieje, to jest domykanie antydemokratycznego systemu. I też o tym wiemy, że będziemy rozmawiać z ludźmi, ale dzieją się też rzeczy dotyczące finansów. To, co proponuje rząd w W tak zwanym Polskim Ładzie to pułapka nie tylko na przedsiębiorców, nie tylko na samorządy, ale bardzo często na ludzi pracy. I o tym też trzeba bardzo wyraźnie mówić. To, co dzieje się w systemie edukacji polskiej. Dzisiaj kolejne ataki ministra Czarnka na autonomię uczelni, ale także po prostu zamach na polską szkołę, na wolność dzieci do myślenia i kreowania swojej przyszłości. To są rzeczy bardzo niebezpieczne. O zamachach na wolne sądy, prawa kobiet, prawa mniejszości, czy w końcu fatalną politykę międzynarodową. O tym mówiliśmy i będziemy mówić. Do tej rozmowy serdecznie zapraszamy dzisiaj mieszkanki i mieszkańców całego województwa kujawsko-pomorskiego, a razem z posłanką Wielichowską, posłami Grupińskim, Jarosem i panem senatorem Ziemniakiem zapraszamy mieszkańców i mieszkanki Włocławka. Jesteśmy do waszej dyspozycji dzisiaj od godziny 16. Każde trudne pytanie odpowiadamy.
Dobrze.
Może słowo. Jedną z takich najważniejszych spraw i aktywności na terenach naszych polskich samorządów jest przekazywanie różnym organizacjom pozarządowym, organizacjom społecznym, stowarzyszeniom różnych zadań do wykonania. Szczególnie dział kultury jest tutaj istotny. A dzisiaj mamy do czynienia nie tylko z rabunkiem finansów państwa, nie tylko z obsiadaniem spółek Skarbu Państwa przez nepotyzm Prawa i Sprawiedliwości, ale także proszę zwrócić uwagę, że finanse kierowane do tych organizacji pozarządowych, do NGO-sów tak zwanych, są dzisiaj kierowane w ponad 70% wyłącznie do organizacji, stowarzyszeń, fundacji, które powstały po 2016 roku, które zostały utworzone przez środowiska PiS-u, więc ten rabunek jest prowadzony na każdym poziomie, nawet tam, gdzie wydawałoby się oddolna inicjatywa ludzi tworzących właśnie stowarzyszenia, pomagających ludziom, tworzących wspaniałe fragmenty naszej kultury narodowej, nawet tamte pieniądze są w większości odbierane i przekazywane po prostu swoim, co nasi samorządowcy w całej Polsce obserwują też z ogromnym niepokojem.
Michale?
Szanowni Państwo, mi jest niezmiernie miło być we Włocławku, dlatego że to jest miasto, w którym się wychowywałem, przechadzając tutaj ulicami Włocławka. Rzeczywiście pamiętam te lata, jak chodziłem do szkoły podstawowej numer 2 na moim osiedlu Kazimierza Wielkiego. Jak kończyłem później liceum Ziemi Kujawskiej. Jak ten Włocławek wyglądał kiedyś, jak wygląda dzisiaj. Dziękuję Marku, dziękuję samorządowcom, dziękuję włocławiankom i włocławianom za to, że ten Włocławek się zmienił, bo zmienia się pozytywnie. Ja biegnąc dzisiaj na Tamę, która jest takim miejscem, symbolem też bardzo przykrym i trudnym, bo to jest miejsce kaźni księdza Popiełuszki, ale też i takim symbolicznym miejscem w Włocławku, bo tych tam miało być więcej, a powstała tylko jedna. I dzisiaj mogę powiedzieć Państwu, że z tej perspektywy wielu lat ten Włocławek wygląda naprawdę pięknie. Te bulwary, które zresztą niedaleko mieszkałem w nich na początku, bo To była wcześniej ulica Armii Czerwonej, a teraz to jest ulica Stodulna. Tam stawiałem pierwsze kroki, później powiedziałem o tym Kazimierza Wielkiego na tym osiedlu, które też się zmieniło, które też wypiękniało i ten Włocławek wypiękniał. Natomiast, szanowni państwo, nie tylko infrastruktura jest ważna, ważne jest właśnie też to, jaki kierunek będzie miała Polska. Dzisiaj spotykamy się w sprawie kierunku przyszłość. Zapraszam wszystkich Państwa do tego, żebyście z nami dzisiaj dyskutowali tutaj właśnie we Włocławku, na bulwarach, do przepięknej przystani, której jeszcze jak ja wyjeżdżałem z Włocławka nie było, a już jest, także też dziękuję senatorowi Personowi. Ale o tym, jaki kierunek będzie miała Polska, jakim kierunku powinniśmy zmierzać, o tym możecie przeczytać Państwo na www.kierunek-przyszłość.pl. Możecie z nami porozmawiać nie tylko o kwestiach związanych z seniorami, nie tylko o kwestiach związanych z energetyką i czystą energią i o tym, jak bardzo jest to potrzebne, ale o wszystkich sprawach, które Państwa dotyczą, o tym, jak Polska ma się zmieniać, jak Polska powinna się zmieniać, w jakim kierunku powinna podążać. Na pewno Włocławek podąża w dobrym kierunku. Będziemy wspierać pana prezydenta Wojtkowskiego, panią wiceprezydent Kopaczewską, wszystkich radnych i Daniela, z którym się po latach znowu spotkałem. Ja grałem w Kujawiaku Włocławek, on grał w Włocławiu Włocławek, ale zawsze to była święta wojna. Zawsze te derby wywoływały wielkie emocje we Włocławku. Pamiętam ostatnio niestety przegraliśmy 3-1, ale ja bramkę strzeliłem, także przynajmniej jakąś satysfakcję miałem. Także bardzo się cieszę, że tutaj z Państwem mogę być, że mogę już w innej roli jako parlamentarzysta, parlamentarzysta z Dolnego Śląska, z którego pochodzi mój tato, z Wrocławia, przyjechać do Państwa i z Państwem się spotkać i rozmawiać. Jestem dumny z tego pięknego miasta Włocławka, ze stolicy Kujaw, ze stolicy Kujaw Wschodnich, bo też trzeba to o tym zawsze opowiedzieć, która zawsze było w granicach, powiedziałbym, Polski, nawet jak to było Królestwo Polskie, jak to było Księstwo Warszawskie, Włocławek zawsze był. Ta polskość jest widoczna na ulicach, a jak przejeżdżaliśmy przez ulicę Beciego, to opowiadałem o tej historii, która zresztą w Włocławku znana jako ulica Bechiego, ale to oczywiście ulica Beciego, Beci, bohater polski, Włoch, który oddał swoje życie w Powstaniu Styczniowym. I takie są Kujawy, taki jest Włocławek, to jest po prostu Polska i ta Polska zmieniająca się właśnie jest tutaj widoczna. Także cieszę się i dziękuję panie prezydencie, dziękuję włocławianom za to, że zmieniacie tak to miasto. Dziękuję serdecznie. Jesteśmy do dyspozycji dzisiaj państwa.
Pan senator.
Proszę Państwa, wiemy, że władza teraz zawłaszcza wiele dziedzin życia. Tutaj mamy mikrofon TVN-u, no chyba najgłośniejsza stacja telewizyjna nie tylko w Polsce, ale na świecie, ale na pewno i w Stanach Zjednoczonych wymieniana. Także jedyną ostoją tutaj to są samorządy. Oczywiście planują skok Władza planuje, ale dzięki mieszkańcom i dzięki samorządowcom, no im się na razie to nie udaje. I myślę, że Włocławek może się cieszyć, ale włocławianie, ci, którzy głosowali w wyborach samorządowych, że mają takie władze, jakie mają. I oby to utrzymali, aby dać odpór temu zamachowi na samorządy. Jak nie można poprzez wybory, to robią właśnie brak pieniędzy dla samorządów, tych, którzy nie są ich. Ale władze wybierane właśnie, nie powiem, że z naszej strony, strony Koalicji Obywatelskiej, dają sobie radę. A to przez to, że mają wsparcie swoich mieszkańców. I myślę, że władze Włocławka są tego przykładem. I z tego się cieszmy i mam nadzieję, że jak za 3 lata przejdziemy po wyborach już następnych samorządowych, to spotkamy się w tym samym gronie.
I szanowni Państwo, na koniec, choć ten temat powinien być poruszony na tej konferencji na początku, bo zdrowie jest najważniejsze. Jak wiecie, pandemia obnażyła wszystkie niedostatki polskiej służby zdrowia. Dziś rządzący z jednej strony chcą w Polskim Ładzie wprowadzić podwyższenie składki zdrowotnej z jednej strony, a z drugiej strony wprowadzić kategoryzację szpitali, do których chcą wprowadzić naddyrektorów, nadkomisarzy i scentralizować szpitale i powołać kolejną, już nie wiem którą agencję, tym razem Agencję Rozwoju Szpitali, która po pierwsze będzie miała do wydania miliardy, miliardy pieniędzy, po drugie będą one wydawane bez kontroli, tego władza już nas nauczyła, po trzecie będzie działała jak parabank, może nawet trochę lepiej, bo będzie zwolniona z podatku CIT. My mamy swoje zdrowotne propozycje i o tym właśnie dzisiaj będziemy z Państwem chcieli rozmawiać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy może Państwo pytania mają jakieś? Jeśli nie, to dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.